Hej, siemanko, to dzisiaj ja, e, Miski Podłoga Lolity, jestem teraz na J dwa Elo koncie story. I dzisiaj Dzik chciał ze mną się stradować. Siema, przywitaj się.
Siema, siema.
No, co, co byś za niego chciał?
Mm.
Takie coś?
No.
Chodź, no chodź. Dzięki.
Z kamery kupi.
Dzięki.
Oddawaj broń, albo cię zgłoszę.
No nie dam ci.
Oddawaj.
Nie dam ci.
Albo cię, albo, albo cię zgłoszę.
Nie.
Na policję, a, a na policję zgłoszę.
No to się zgłaszaj, co mnie policja obchodzi.
No dobra, zgłaszam cię.
A masz jeszcze jakieś, a chcesz się odzyskać?
No.
No, no to zrobimy tak. Ty chodź ze mną do sprawdzarki i daj najlepszą swoją broń, co byś za to dał.
Hmm.
Co byś za nią dał. Najlepszą broń. Masz tu, daję ci budo już. A, sorry, odebrałem ci. A. I wyrzuć jakąś najlepszą swoją broń. I to jest grabia sto trzydzieści. Dzięki.
No dawaj.
Nie dam ci.
Dawaj, bo cię, bo cię, bo cię zgłoszę.
No to se zgłaszaj, co mnie to?
A.
Niestety nie.
Na, na policję. Pan tu
No to se zgłaszaj.
Pan
Ta Bambi. Ta fajna ma broń, wiem. Ładne. Takie jeszcze.
No, dobra.
No to chodź. Hmm. A masz, dużo masz słońca?
Nie, nie.
To nie wiem, nie wiem. Musisz coś dać jeszcze. Takie, ja bym najbardziej potrzebował, ci powiem.
Tak.
E, tak, trochę prochu i trochę śrubek i ten e, obrający się dysk. Obracający.
Ale chodź, chodź teraz a normalnie na traila.
Dobra. Gdzie ty jesteś? I zrobimy tak, okej. I nie wiem, co byś chciał za to.
Nie. Przepraszam. Spróbuj czegoś innego.
No i co byś za to chciał?
No obawiam się, że nie.
O, to tylko po to fajnie.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę moje bronie.
No, a co byś, a co byś za to oferował?
To słońca.
Co słońca?
No.
No to wyrzucaj.
Chodź.
Ej, daj budo, oddaj budo.
Zaraz ci oddam. A?
Idziemy?
I chodź, i chodź. Stradujemy się. No chodź. No idziesz czy nie? Chodź.
No dalej, idziemy.
To, to ja się nawet odsunę. Idziesz czy nie?
No, chciałeś, chciałeś mnie skamować. No ale daj budo.
No fajnie. No to nie ma broni, weź. Jak tak to nie ma broni. Chciałbyś broń?
No.
No to wyrzuć i zrobimy tak.
Daj.
Wyrzucisz, to i przyjdziesz do mnie i ja dla ciebie od razu wyrzucę. Wyrzucę. I chodź.
<coughs> Ale, ale podaj tam.
Dobra, położę. Masz swojego upiora.
Daj budo. Daj budo.
Da, już dałem.
Nie dałeś. A, a, a grabarza?
Dałem, dałem. A twojego grabiarza jeszcze, okej. Proszę bardzo.
A daj budo.
No to chodź do mnie, to dostaniesz. Chodź!
Zupełnie jak w moim warsztacie.
No tak, nie to nie. No chodź! A dobra, to nie chcesz. Ja biegnę.
To daj budo.
No to chodź, jeszcze raz tak zrób.
I co?
No idziesz czy nie, bo mnie wkurzasz, typie.
No daj. Dawaj.
Nie wychodź! Proszę.
Nie tym razem.
No nie wychodź.
To daj, daj.
No weź, proszę, nie wychodź.
Daj, idziemy? Ale daj budo.
No to zaraz ci dam, czekaj. A to dobrze tam wyrzuciłeś? Masz swojego tego i swojego grabiarza.
No dobra.
sto trzydzieści.
Idziemy?
Proszę bardzo. A to fajnie.
No oddaj moje bronie.
Nie.
No oddaj, oddaj moje bronie.
Niestety nie.
Nie.
Oddaj moje bronie.
Nie. To oddaj najpierw moją, to ci oddam.
Co ty mi daj?
No oddaj. Co to było? I jeszcze tamto. Dzięki za scam.
Kto by tam chciał prąd i werty, kiedy można mieć to?
To był scam. O kurczę. Dzięki za scama. No to chodź do żart roomu. Musisz opowiedzieć żart.
Nie, ja nie umiem. Naprawdę.
Byle jakie.
Czekaj chwilę, pół.
Nie, nie znam żartu.
No powiedz żart. Byle jaki.
Nie znam. Nie znam.
No i, to, no to za- zaśpiewaj coś. Coś fajnego.
To, to cześć, to opowiem ci żart, okej?
A na czym grasz?
Na kompie.
To dobra. Ej, a jak ty robisz, że można kogoś zgłosić? Mam do ciebie pytania.
Nie powiem.
Co?
Nie powiem.
No bo się nie da.
Da się.
Nie da się.
Zgłoś gra. Miksi Glow. Przykład.
No to dzięki. Maś. No, no to opowiadaj jakieś śmieszne te. Ej, od kiedy ty masz budo? No dobra, opowiadaj. Jakieś śmieszne, jakieś śmieszne te. Yy, mm, piosenki. O, moje kakao. Oddasz je? Kakao? Teraz? Oddaj kakao. To dostaniesz bronię, bo ono mi się bardzo podoba. Oddaj kakao lub nie masz broni. Daj, daj te kakao, tak. Dawaj te kakao. Daj te kakao. Typie. Dobra, nara, wychodzę ze serwa. O, oddaj kakao. A masz korektor? Mam do ciebie pytanie. Masz korektor? Korektor, tak? Ta, o tak zrób jak masz. Masz? A weź go, to będzie, to będzie sprawdzarka, szybko zrobimy. I pokaż go. Pokaż go. Czy masz korektor? O, daj mi trochę masów. Dokładnie sto pięćdziesiąt. Wyrzuć. Od razu. Wyrzucasz czy nie? No wyrzucaj te kakao. Wyrzuć te kakao. Dobra, masz budowanie i wyrzuć kakao. I wyrzuć kakao.
Daj, daj waj kakao! Kakao! To odzyskasz bronię. Upier sto trzydzieści. Korektor, jak chcesz. Chcesz korektor, czy nie? Bo chyba nie chcesz. Chcesz korektor, czy nie? Tak? No, daj korektor, typie. Ej, odezwij się, dzik. Halo? Właśnie to jest taki typ, który nie umie nawet grać, sorki. Zostajesz tutaj. Utknęłeś. Bo przed chwilą miałeś mikro. A dobra, zapomniałem, że masz budowanie. Chodź. O nie, zapomniałem o tym. Halo, jest... A dasz mi trochę maców? Bo ja bardzo potrzebuję. Ten, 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 ten. No to chyba nie chcesz nic ode mnie. E, dobra, zrobimy tak. Patrz, dam ci... Dam twoje wszystkie bronie, dam ci budowanie i patrz, wiesz co zrobisz? Po, powiedz mi, bo masz budowanie, powiedz mi, jak e, do magazynu dać matsy. Bo ja klikam na, ty piszę magazyn, ta? Powiedz, no mów. No. I jak te ma matsy mam? Po, zmień panel, pokazuję i przenieś. I nie mogę przenieść. Powiedz. No powiedz. Nie powiesz, to uprawnienia. No, no szybko powiedz. No powiedz, jak... No, no patrz, wchodzę w magazyn, ta? I mam... I tutaj mam przecież wszystkie te. I chcę przenieść. I mam... Klikam przenieść. I jak to? Nie możesz wolny pól. Magazyn przenosi. Zwiększ na stronie ulepszenie dwa. Ej, nie niszcz mi. Napraw to teraz. Upra e, gry wojenne dnia. Własne gry wojenne. Typie.
Nie.
No to se niszcz. Ej, nie niszcz. Ej, proszę cię, nie niszcz. Magazyn przecież klikam. Dobra. Odzyskasz swoje bronie. Pod warunkiem. Jak do mnie przyjdziesz i zaśpiewasz Default Dunk. I zaśpiewaj coś. Byle co. Halo, jesteś? Jak się nie odezwiesz, to nie odzyskasz broni.
Niestety nie. Ho, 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 ha! Same prezenty, żadnych rózg. <laughs> A, ho, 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 wesołych świąt!
Daj metal, to dostaniesz. Daj metal, to dostaniesz. To dostaniesz. Jak nie ma metalu, to nie ma. Daj metal. I to sto, dwieście dwadzieścia. Daj dwieście dwadzieścia metalu. Szybciej. dwieście dwadzieścia metalu. Come on. Lub nie masz broni. Sorry widzowie za takie coś, ale on nie ma met-, on nawet mi nic nie da. I jakie to gówno. Chodź, chodź ze mną, chodź. Dostaniesz te broń. Co byś mi da dał za twoje bronie? Chodź. Chodź.
No, idź na drugą stronę. No przechodź. No przechodź lub nie dostaniesz swoich broni. I co byś za nie dał? O, takie twoje bronie. Grabie sto trzydzieści i to tu. Co byś za nie dał? No co byś za nie dał? Szybciej! Twoje bronie, tak, twoje bronie. Chcesz do nich wejść? To proszę. Proszę bardzo. Chodź do nich. O, patrz, jak ładnie siedzą tutaj. Nie odzyskasz ich. Widzowie, jak on ma to dostać, to musi się odezwać. To ja kończę dzisiaj tego. Szkoda, szkoda, że tak mało, ale te bronie idą na giveawaya. Jak chcesz, żeby to poszło na giveawaya, to musisz pomachać o tak. Pomachaj tak bronią, jak ma iść to na giveawaya. Tak? O tak zrób. A jak nie, to tak. To jak, tak czy nie? Jak tak? No zrób tak bronią, tak? Że nie. To znaczy nie, a to znaczy tak, że na giveawaya. Tak? O tak? O tak? Tak czy nie? No zrób tak, że ta, to znaczy tak, a to znaczy nie. A jak nie, to zatańcz. Jak nie, to zatańcz. Żeby nie poszło na giveawaya. To widzowie widzicie, on płacze, przepraszam cię. Ale ja wychodzę.